Ale najpierw intro. Dobra, mm, kakao ceremonialne, proszę Państwa. Jest to po prostu sto procent kakao w kakale, że tak powiem. Przypomniałem sobie w ogóle o tym, że jest coś takiego, więc stwierdziłem, że sobie kupię i spróbuję. I też Wam pokażę w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi. Jeżeli chodzi o jakby formę kakao, którą kupiłem, to wyczytałem gdzieś tam na jakimś blogu, że pasta kakao jest taka najlepsza, żeby czerpać jak największe korzyści z tego produktu. No, kakao generalnie ma bardzo duże właściwości zdrowotne i z tego względu też chciałem właśnie to wypróbować. I dodatkowo też ma działanie takie pobudzające. Nie takie jak kawa. Podobno właśnie, no tak bardzo łagodnie wchodzi, nie? Jeżeli chodzi o pobudzenie, pozwala się skoncentrować bardziej. Ale nie ma tutaj też kofeiny, więc to jest spoko ogólnie. No jestem ciekaw w ogóle, jak, jak ja na to zareaguję. Peru, Criollo. Mm, w sumie mogę Wam pokazać, jak to wygląda w środku, tak na szybko. Mhm. Coś takiego. No i tutaj skład jest całkiem, całkiem spoko. Tutaj widać właśnie, że ma tłuszczu bardzo dużo. pięćdziesiąt jeden gram tłuszczu na... No połowa z tego to jest tłuszcz, nie? Są jakby dwa sposoby takie główne na zrobienie tego kakao. Takim tradycyjnym sposobem to jest y, gotowanie go przez trzydzieści pięć minut. No i właściwie tyle, nie? Że gotuje się, bo jakby większość sposobów przygotowywania kakao ceremonialnego mówi o tym, że nie wolno w ogóle gotować kakao. Najlepiej używać wody o temperaturze osiemdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt. I tak właśnie też tutaj jest napisane na opakowaniu. No nie wiem, no zobaczymy. Kolejna sprawa to koszt takiego y, kakao, no nie jest najmniejszy, bo ja dałem za to coś koło siedemdziesiąt złotych. Na ile? Na dwadzieścia pięć porcji. Jeżeli będę używał dziesięć gramów, bo to jest dwieście pięćdziesiąt gramów, nie? Także zabieramy się do roboty.
Kuchnia jako tako ogarnięta w miarę. A tutaj mamy przygotowane dwadzieścia gramów kakao i tutaj jest sześćset mililitrów wody. To kakao tutaj się będzie gotować trzydzieści pięć minut. Druga metoda, dziesięć gramów odważyłem i będę to mielił. Zblenduję to po prostu, nie? No ale najpierw poczekam pewnie na to, żeby to się najpierw zrobiło. A i to do gotującej się wody dodajemy. Także chwilę poczekamy i w międzyczasie jak to się robi tutaj kakałko. Naprawdę to kakao to też jest taką formą urozmaicenia sobie życia. No nic, no trzeba chyba próbować nowych rzeczy. Teraz sobie stwierdziłem, zanim w ogóle cokolwiek jeszcze się wypowiem bardziej na temat tego, potestuję sobie tak powiedzmy te siedem dni, porobię sobie różnych wersji i dam wam znać w ogóle, czy warto, czy nie warto. Zostało mi jakieś siedemnaście minut. To jest bardzo dobry czas, żeby sobie zrobić rozgrzewkę przed treningiem. Tak. Idę trenować. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to na pewno konsystencja, jaka się zrobiła. Ta zmiksowana wersja jest bardziej taka właśnie kremowa. Ta gotowana dłużej, no to ona jest rzadka i ma bardzo widoczne oka. Czy któreś lepsze w smaku? To bym nie powiedział, ale jeżeli chodzi ogólnie o jakby pierwszy kontakt, nie wiem, czy zostanę fanem, jeżeli chodzi o smak. Może jakiś inny sposób jest przyrządzania, jak może jakiś dodatek do tego. W każdym razie, no nie wiem, muszę jeszcze potestować. Coś bym tutaj, kurczę, jednak dodał. W takiej formie to ani jedno, ani drugie prawdopodobnie mi nie siądzie. Może na mleku bardziej. Także to na tyle z takich pierwszych wrażeń. Zobaczymy się za siedem dni. No i tyle, nie? Dziwne to jest.
Już wypite. Dobra. No, drodzy Państwo, ja już wszystko wiem. Wszystko wiem. Minęło już nawet ponad siedem dni i mniej więcej wiem, o co chodzi. Może zacznę od tego najważniejszego elementu, który jakby ja byłem najbardziej ciekawy, to pobudzenie. Jakie są różnice pod względem właśnie pobudzenia? Czy w ogóle pobudza to kakao, czy nie pobudza? No i powiem wam tak, że ja bym powiedział nawet, że na mnie to działa uspokajająco i taki mam lepszy focus. I tyle. Nie było jakiegoś szaleństwa dużego, ale faktycznie poczułem. Co najważniejsze, to metoda przyrządzania jest bardzo istotna, jeżeli chodzi o ten aspekt, bo to u mnie działa tylko i wyłącznie przy kakale gotowanym, a przy blendowanym w ogóle tego nie ma. Nawet zwiększałem sobie dawki, no dałem, dawałem sobie trzydzieści czterdzieści gramów i e, no nic to nie dawało za bardzo. Także tutaj no bardzo duża przewaga gotowanego kakao. Największy efekt był drugiego dnia. Drugiego dnia zrobiłem sobie gotowane i poczułem bardzo dużą różnicę właśnie w uspokojeniu. Z każdym kolejnym dniem było to coraz mniejsze i potem nawet dzisiaj sobie zrobiłem takie kakao z czterdziestu gramów. Wypiłem chyba trzydzieści w sumie i no nie jest to taki strzał, jak był na, na początku, nie? Bardzo szybko się organizm do tego przyzwyczaja. Jednak jest to fajny efekt yy, takiego właśnie mówię, lekkiego, lekkiego uspokojenia, pobudzenia. Pobudzenia w ten sposób, że chce się działać, ale nie jest to takie chaotyczne. Nie za każdym razem też to działa. Właśnie tak jak mówię, że ja musiałem zwiększać dawki yy, tak dużo, żeby uzyskać ten efekt. Ale jeżeli chodzi o tą formę blendowaną, to absolutnie w żadnym przypadku nie było takiego efektu, nie? Także ja polecam tylko i wyłącznie formę gotowaną. I drugi aspekt, dlaczego właśnie polecam tą formę, to jest obciążenie żołądka. Forma gotowana, ona jest o wiele lżejsza, szybciej się trawi, wchłania. Tamto jest jakieś takie ciężkawe, takie czuć, że po prostu coś się tam siedzi na, na żołądku. Ale to nie jest jakieś przeszkadzające, tylko po prostu mówię, jakie są różnice pomiędzy tymi formami. Jeżeli chodzi o smak, no ja bym to nazwał tak, że to jest takie Deco Moreno, ale tłuste, nie? Żebym czuł jakiś pieniądz albo nie wiem, jakość e, tego, to bym nie powiedział. Czy ja będę to kontynuował? Na pewno sporadycznie gdzieś tam będę sobie to dodawał. Nie będzie to pewnie stały jakiś element mojej diety. Nie czuję, żebym akurat potrzebował tego codziennie. Na pewno przydaje się w pewnych dniach, takich gorszych dniach na przykład. No to faktycznie może, może się to sprawdzić. Na co dzień myślę, wydaje, że nie.
No chyba że na dobicie jakiegoś tłuszczu, nie? Z moich testów wynika, że trzeba gotować i w sumie jest to metoda tradycyjna, więc to by się zgadzało. Dziwi mnie tylko to, że, że piszą wszędzie właśnie, że nawet na opakowaniach tego kakao, no, że trzeba blendować, nie? I że nie wolno gotować tego kakao. Jak gotowane daje lepsze rezultaty. No i tak. Ja już swoje zdanie mniej więcej wyrobiłem. Mówię, no dokończę, a jeszcze wam pokażę, ile zostało, nie? Tyle zostało. Coraz więcej się pije tego kakao, a efekt jest ten sam, nie? Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, e, za dotrwanie do końca. Jak się podobało, to dajcie jakiegoś lajka i pamiętajcie, że zawsze jest drugie podejście.